Hiszpański to nie tylko słowa, ale również gesty, a ja przygotowałam dla Was ich aż dwadzieścia jeden. Czy wiecie, co znaczy to? To lub to? Jeśli nie, to koniecznie oglądajcie ten odcinek. Gotowi na gestykulację level español? Łapka w górę i vamos! Na start bardzo ważne krótkie ogłoszenie. Już w poniedziałek, dziewiątego czerwca, startujemy z darmowym, pięciodniowym wyzwaniem z nauką języka hiszpańskiego. Przez pięć dni poprowadzę dla Was darmowe lekcje języka na żywo online. Aby dołączyć, zapisz się przez formularz. Wszystkie informacje znajdziesz w opisie tego nagrania. A teraz przechodzimy do odcinka. Gdy zapraszamy kogoś do dość drogiej restauracji, ta osoba może nam pokazać ten gest oznacza estar a dos velas, estar sin dinero, nie mieć pieniędzy, być bez kasy. A gdy wejdziemy do zatłoczonej tawerny, Hiszpanie pokażą ten gest. Oznacza to lleno de gente, hay mucha gente, jest bardzo dużo ludzi. A w hiszpańskim barze, gdy chcemy zamówić una caña, czyli małe piwo, wystarczy, że pokażemy ten gest. Gdy komuś zdarzy się wypić troszeczkę za dużo, Hiszpanie pokażą está borracho, jest pijany. Gdy zgłodniejemy, możemy pokazać znajomym ten gest, żeby zapytać, czy chcą comer algo, zjeść coś. Gdy jedzenie bardzo nam smakuje, możemy pokazać está riquísimo, está para chuparse los dedos, jest przepyszne, jest palce lizać. A gdy już bardzo się najemy, możemy pokazać me he comido demasiado, za dużo zjadłam, za dużo zjadłem. Ten gest jest używany również, gdy na przykład ktoś nam opowiada bardzo interesującą czy szokującą historię. Możemy pokazać madre mia. A co oznacza ten gest lub taki gest? Me piro, ya me voy, już muszę iść. W Hiszpanii, aby poprosić o rachunek, wystarczy, że spojrzymy na kelnera i zaczniemy pisać w powietrzu. Możemy też udawać, że mamy kartkę. Będzie to oznaczało la cuenta, por favor. Natomiast w sklepie, gdy Hiszpanie oglądają coś bardzo drogiego, pokazują w ten sposób. Może to oznaczać dinero, ale może to również oznaczać, że coś jest muy caro, bardzo drogie. A co w Hiszpanii znaczy ten gest? To oznacza trzymam kciuki, trzymam za ciebie kciuki. Hiszpanie dosłownie krzyżują palce. Cruzo los dedos. Podoba Ci się ta lekcja? Koniecznie daj łapkę w górę i zasubskrybuj Hiszpański Zapytaj Poliglotę. Publikuję tutaj co tydzień nowe darmowe lekcje języka hiszpańskiego. Gracias! A co oznacza ten gest? W ten sposób Hiszpanie pokazują, że chcą, żeby ktoś zrobił coś razem, albo że ktoś jest w związku, w relacji. Juntos. Gdy Hiszpan nam coś tłumaczy, może pokazać lo pillas, lo entiendes, czyli rozumiesz to, łapiesz. Gdy coś nam dobrze idzie lub się z czymś zgadzamy, pokażemy bien, dobrze. Jeśli coś nam nie idzie, pokażemy mal. Natomiast gdy coś jest super albo z kimś się zgadzamy, pokażemy perfecto, perfecto. Świetnie, de acuerdo, zgadzam się. Natomiast aby wyrazić nieco mniej entuzjazmu, pokażemy más o menos, así así, mniej więcej, tak sobie. A co w Hiszpanii będzie oznaczał ten gest?
Pokazując miejsce na zegarek, możemy zarówno wyrazić tengo tiempo, mam czas, jak i no tengo tiempo, nie mam czasu, lub możemy też komuś dać do zrozumienia, że jest spóźniony. Hiszpanie, aby pokazać, że ktoś jest loco, czyli szalony, dotykają palcem wskazującym skroni. Le falta un verano. Gdy Hiszpanie wskazują oko, mają na myśli ojo, zwróć uwagę, skup się. A co oznacza ten hiszpański gest? Widziałam również taką wersję. To oznacza tiene mucha cara, dosłownie ma dużo twarzy, a znaczy to, że ktoś ma tupet, jest bezczelny. Tiene mucha cara. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, które gesty podobały Wam się najbardziej. A może znacie takie, których nie było w tym nagraniu? Jeśli chcecie już teraz rozpocząć naukę języka hiszpańskiego, koniecznie sprawdźcie darmowe lekcje w naszej aplikacji Język w piętnaście minut. Nie tylko prowadzę tam całe lekcje języka hiszpańskiego, znajdziecie tam również fiszki, audio nagrane przez Hiszpana, quizy, system powtórek i dużo, dużo więcej. Wystarczy, że klikniecie w link w opisie tego nagrania. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji. Nos vemos pronto!